Wydziały i te spotkania e, z poetami e, oraz konsultacje czy warsztaty poetyckie, ale no, to one raczej do Was nie są kierowane, prowadzi, prowadzi Sławek, ale jeszcze działa na przykład tutaj Wydział Oliwistyki z Katedrą Wiedzy i Katedrą Emocji. Do Katedry Wiedzy nie muszę Was zachęcać, ale do Katedry Emocji zachęcam, bo to są dziwne bardzo spotkania. Na przykład jutro będzie tutaj krawiec. Właściwie cała rodzina krawców, którzy spędzili życie w Oliwie i mają od kilkadziesięciu lat e, e, pracownię e, krawiectwa miarowego przy ulicy Krzywoustego. No i właśnie oni będą opowiadali swoje osobiste, prywatne, a może i intymne historie oliwskie, jakich w żadnej książce się nie znajdzie. W czasie tych spotkań wyłazi dusza oliwska, bo ci goście opowiadają swoje, a publiczność też ma swoje wspomnienia i powstają naprawdę metafizyczne klimaty. Działa Wydział Sztuk Plastycznych, ale wejdźcie na stronę, no właśnie, co ja wam będę opowiadał. Galeria Warzywniak kropka p l jest taka strona, tam jest informacja o tym, co było i co, i co jest w planie bliskim bądź dalszym. Jest jeszcze strona Viva Oliwa. Ją chcę podkreślić, dlatego że to jest taka strona, którą my prowadzimy, ale ona nie jest nasza, bo na przykład tam jest również o poezji, która w ogóle nie jest w Warzywniaku, tylko w bibliotece.